Instrukcja darmowego pobierania plików z uploadbox kropka com. Krok pierwszy. Wklejamy link żądanego pliku w pasek adresu naszej przeglądarki internetowej i wciskamy Enter. W drugim kroku, aby pobrać plik za darmo, należy wybrać opcję Free Download. Po czym rozpocznie się odliczanie wyznaczonego czasu. W trzecim kroku, należy poprawnie przepisać kod z obrazka i kliknąć pole Free Download. A po jego kliknięciu wystarczy wybrać opcję Zapisz, aby rozpocząć pobieranie pliku na nasz dysk.
Film instruktażowy został wykonany specjalnie dla lemborksite kropka p l. W razie jakichkolwiek problemów z pobieraniem plików, wejdź na naszą stronę, a tam szybko uzyskasz sprawną pomoc od administratorów. Link znajdziesz na dole w opisie filmu. Życzę wysokich transferów, powodzenia.